Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w tym momencie blisko Barcelony, w Hiszpanii, na wydarzeniu 50-lecia Kuboty w Europie. Marka Kubota przybyła do Europy w 1974 roku, więc tak naprawdę mija nam teraz 50 lat jej obecności. Myślę, że jest to bardzo ważny jubileusz dla marki. Podczas tych 50 lat wiele marka osiągnęła na rynku europejskim. Myślę, że to też na poszczególnych rynkach, chociażby jak też na rynku polskim, mimo tego, że ta obecność na rynku polskim jest zdecydowanie krótsza. Dzisiaj na rynku polskim jesteśmy trzecim producentem, jeżeli chodzi o sprzedaż ciągników rolniczych, więc myślę, że to są bardzo ważne i istotne dane. Event w Barcelonie to też miejsce, gdzie spotkaliśmy się z naszymi partnerami biznesowymi, z dealerami z całej Europy, gdzie pokazaliśmy im, jak będzie wyglądała strategia Kuboty na kolejne lata, jak i też pokazaliśmy, jakie będziemy mieć produkty w najbliższym czasie. Więc myślę, że to było bardzo ważne dla nich doświadczenie i zarówno też dla nas. Ich opinia, jak i też opinia naszych klientów jest bardzo istotna.
All About People to główne hasło konwencji, które mówi, że markę Kubota tworzą nie tylko maszyny, ale przede wszystkim ludzie. Na wydarzeniu 50-lecia Kubota Europe znajdują się dystrybutorzy, dealerzy, partnerzy z całej Europy oraz dziennikarze i pracownicy poszczególnych krajów i regionów.
Bierzemy udział w obchodach 50-lecia działalności Kubota w Europie. Fantastyczne spotkanie. Zaprezentowano nam dużo nowości oraz przedstawiono kierunki działań Kuboty w Europie na nadchodzące lata. Obecnie uczestniczymy w prezentacji nowości w warsztatach.
Przebywamy obecnie w Hiszpanii na jubileuszu 50-lecia Kuboty w Europie. Jako dealer Kuboty mieliśmy okazję poznać wizję naszego dostawcy na następne lata. Zaprezentowano nam wiele ciekawych rozwiązań oraz modeli. Te spotkanie było też okazją do wymiany doświadczeń z pozostałą częścią grupy dealerskiej, jak również była to możliwość do odbycia rozmów z przedstawicielami Kuboty zarówno z Europy, jak i z Japonii.
Firma Algo również uczestniczy w imprezie jubileuszowej 50-lecia Kuboty w Europie. Dzisiaj uczestniczymy w warsztatach. Dowiedzieliśmy się o strategii firmy Kubota w Europie i na świecie. Poznaliśmy dużo nowości, między innymi Kubotę serii M7 004.
Na wydarzeniu Kubota Europe mieliśmy okazję zaprezentować naszym dealerom z Polski przyszłość marki Kubota oraz przyszłość produktów marki Kubota opartej na automatyzacji i autonomicznych rozwiązaniach.